Usiądźcie sobie wygodnie na krzesłach, fotelach, nie wiem, co wy tam macie, kniapach, czy wy to oglądacie w telewizorze, cholera wie, taka teraz technologia, człowiek normalnie się gubi, gdzie do Mediamarktu nie wie, co ma patrzeć, co ma wybrać, ciągle uczy się tych nowych technologii, jak nie 3D, to 3, 4D, 5D i niedługo będzie Virtual HD, wszystko będzie w HD, SRD, REDY i te perdy. A ja tutaj mam dla was komentarz z Call of Duty Modern Warfare 1, także usiądźcie sobie jeszcze raz wygodnie, przyszykujcie sobie, nie wiem, browara, herbatkę, kawkę, nie wiem co, meliskę i zaczynamy 14 minut pitolenia. Kto nie wytrzyma, zapraszam na koniec, zobaczy sobie wynik. Łapeczkę, oczywiście teraz to chyba już niebieskie są, już nie ma tych zielonych. Ostatnio widziałem filmik Miśka i tam napisał, że niebieskie łapeczki, czekajcie, zaraz wejdę na YouTube'a. Tak, już niebieskie łapeczki, także YouTube ewoluował. Zielonej łapeczki, wchodzimy na niebieską łapeczkę, także komu się podoba niebieska łapeczka, mam dla was przygotowany także filmik z koda czwóreczki i będziemy mówić kod czwórka, nie Modern Warfare 1, bo mi się Modern Warfare będą się później plenić po 10 minutach, także mówimy, mam dla was materiał z koda czwóreczki, moja najlepsza, zajebistsza, najlepsza, mocarna broń z koda czwórki, czyli kałach. Powiem wam tak w początku, bo pytaliście się o niektórzy, Sebo, skąd ty masz tego skilla? Ja uważam, że tego skilla nie mam, ale niektórzy uważają, że mam tego skilla. Jeżeli pytacie się, skąd mam tego skilla, właśnie z tej gierki, z koda czwórki, na tej gierce zaczynałem, to były moje właśnie pierwsze początki. Mówię wtedy nieświadomy tego, że istnieje taka gra jak Call of Duty, bo wcześniej w nią nie grałem, tylko w Medal of Honor, wierny pan PSX-a, pocinał sobie w Medal of Honor w te pikselowe kwadraciki, napierdzielał w tych ludzi. Kupiłem sobie ów nieświadom wtedy chłopiec koda czwórkę i popatrzcie, co się ze mną stało, jak ewoluował ziomuś 4 lata później. Komentuję dla was filmiki, wy je oglądacie, wy łapkujecie, oceniacie mojego skilla, oceniacie mój komentarz. Zobaczcie, co przez 4 lata stało się z takim człowiekiem, który nie był nawet świadom, że zakupuje koda. Także dlaczego do tego nawiązuję? Dostaję naprawdę coraz więcej wiadomości z pytaniem: Sebo, gromuś, gromiasty, mocarzu mój, mistrzu mój, nobie, jak ty to robisz, że ty masz coraz tych więcej widzów i ludzie chcą cię oglądać? A ja wam odpowiem, ja nic nie robię, to wy chcecie mnie oglądać. Ja nagrywam tylko dla was komentarz, nagrywam swój skill, tak? Bo to każdy ma bo powiem wam tak, każdy ma dostęp do tej mapy, każdy ma dostęp do mikrofonu, każdy ma dostęp do broni, do gry, do internetu. Startujemy wszyscy na tej samej linii. Ogólnie dzisiaj komentarz taki będzie, powiem nie do koda, tylko taki, można wam powiedzieć, taki filozoficzny, tak sobie pofilozofujemy troszkę, mam taką dzisiaj wenę filozofowania i pogadamy sobie na temat YouTube'a i zaczynamy. Także no czekaj, czego ja wróciłem, widzisz, już cię wybiliście mnie z rytmu, nie pisz komentarza, poczekaj chwilę. O czym mówiłem? O YouTubie, aha, o YouTubie i o skillu. Także wy oglądacie moje filmiki, wy oceniacie, porównujecie do innych graczy, czy warto było obejrzeć ten filmik, czy nie warto było. Ja o widzów się nie proszę, wy jesteście, jak można wam powiedzieć, moją armią, dołączacie do niej, tak samo jak do wojska. Teraz można dołączyć zawodowego, tak samo można dołączyć do grona mocarzy Groma. Jak Rojo ma swoich tarczowników, to Gromuś ma swoich mocarzy. Także armia ciągle się wciąż powiększa. Ja jestem naprawdę serdecznie wam wdzięczny. Polałbym wam browara, ale uwierzcie mi, musiałbym chyba sprzedać praktycznie swój sprzęt i jeszcze by brakło, żeby polać wam wszystkim browara. 2200 subskrypcji, jak nagrywam ten komentarz, razy 3,50 daje około 7000 zł. Kurwa, to ja musiałbym tutaj chyba mojego połowy, więcej niż połowy pokoju sprzedać, żeby praktycznie nowy samochód. To mi teraz na felgi nie stać, a już samochód, kurwa, za dużo. Także naprawdę jeszcze raz wielkie dzięki, że chcecie oglądać Gromiastego. Mam nowe tło na kanale. Chciałbym podziękować naprawdę jednemu użytkownikowi. Link macie w deskrypcji. Naprawdę mocarne tło. Nie spodziewałem się, że można takie tło zrobić. Myślałem, że już zostanę przy starym do końca życia jeden dzień dłużej z tym kanałem. Ale ktoś się zlitował, zrobił dla mnie tło, naprawdę mocarne tło. Jestem serdecznie wdzięczny. Jeszcze jak ktoś by takie intro takie mocarne zrobił, ale takie, wiecie, na pełnej kurwie, takie, wiecie, muzyka rock, ty taka gromiaste, że wchodzi szturm. Naprawdę byłbym wam wdzięczny, nie wiem, jakbym się odwdzięczył, czy poleciłbym was kanale, czy nagrał, zaśpiewał dla tej osoby, czy nagrał jakiś komentarz. Bo przydałoby się takie nowe intro, nowy rok mamy, także wchodzimy z nowym layoutem i przydałoby się nowe intro. Słuchajcie, miał być live stream wczoraj, miał być live stream przedwczoraj, no nie mogłem zrobić. Słyszycie po moim głosie, co się ze mną stało. Dopadły mnie wirusy dopadły Gromiastego. Słuchajcie, miał być to zwykły katar, rzuciło mi się to na gardło, ledwo co mówić mogę. Dlatego doszłem do wniosku, że nie będę robił live streama, bo szkoda oglądać moją facjatę. Wyglądam jak z tego koleś z Residenta Evila, to zombie. Ale dochodzę już do siebie, dzisiaj powinien pojawić się livestream, jeżeli to oglądacie, jak nie, to jutro pojawi się livestream. Ładowałem w siebie tysiące paracetamoli, dawki paracetamolu, gripexów, coldrexów, witaminek, nie witaminek i już wyglądam wyraźnie, tak jak w tej reklamie Rutinoscorbinu, także jest wszystko w porządku. Wracam z powrotem do dawnej formy, dawnej mocy i livestream rusza znowu pełną parą. Są nowe projekty na livestream, mniej więcej pooglądamy sobie telewizję satelitarną razem. Oczywiście później będziemy sobie komentować, ja będę po kolei robił przegląd kanałów. Jest mnóstwo projektów, Geralt na was czeka, także livestream rusza pełną parą. Mówię, już dochodzę do zdrowia, dzięki za życzenia powrotu do zdrowia. Zbliża się już nowy rok. Chcę jeszcze przygotować dla was jeden taki filmik o trunkach, jak dobrze bawić się na Sylwestra, ale to mówię, jak pozwoli czas i zdrowie, to taki filmik dla was przygotuję. Widzicie, kod 4, wracamy z powrotem do kodzika. Nie będzie Modern Warfare, znaczy nie będzie mówić Warfare, bo mi to jakoś to źle się jakoś wymawia ostatnio, to Warfare, Warfare. Będzie mówić MW3 best, MW2, teraz kodzik 4.
Powiem wam szczerze, tak między nami, tylko nikomu nie mówcie, że ja osobiście, ale mam ten głos masakra, co nie? Trudno, najwyżej dacie głośniej albo nie wiem, wyciszycie, obejrzycie sobie gameplay. Mówiłem wam ostatnio, że ja za bardzo za Battlefieldem nie przepadam, ale przepadam strasznie za Kodę czwórkę. Na tej mapie maksymalnie serwer może pomieścić 52 graczy, a jest dostępnych 40. Prawie jak w Battlefieldzie, naprawdę. Mówię wam, na takich serwerach gra się rewelacyjnie. Możecie wtedy pokazać w pełni swojego skilla, jak 20 typa was otacza i musicie się jakoś wybronić, no jeszcze do tego dofragować. Mam jeszcze przygotowane 3 takie filmiki, ale wydaje mi się, że ten pierwszy na start z taką, jak można powiedzieć, serią, nazwiemy sobie ją Powrót do tradycji, o tak ładnie brzmi. I to jest pierwszy z tych filmików. Wracamy po prostu do koda czwórki. Cały czas nie możemy gromić w MW3, w mw2. Trzeba odświeżyć swojego skilla, także z koda czwórki. Mówię, 3 lata gromienia, tyle czasu poświęciłem tej gierce praktycznie. Czy ktoś się już kiedyś, tak jak mówiłem, pytał się na początku, mówiłem tego filmiku, na tej gierce nauczyłem się swojego skilla, na tej gierce można naprawdę dużo się nauczyć. Przede wszystkim reakcji, szybkości, celności i tym podobne. Także polecam wszystkim, którzy zaczynają kodę, przygodę z kodem. Zacznijcie naprawdę, ziomy, od tej gierki. To jest podstawa według mnie. Ona nie jest droga, są teraz zestawy w supermarketach za jedyne 99 zł. Możecie sobie kupić MW2 i koda czwórkę. Naprawdę wam polecam, Gromuś poleca, powinna być taka okładka, a na okładce taka moja łapka z moją facjatą z szczerym uśmiechem na ryju i Grom poleca. Także naprawdę mówię wam, 99 zł dostajecie koda czwórkę, koda MW2, kto nie grał. Naprawdę ostatnio zacząłem trochę częściej grać tę grę i naprawdę powiem wam, że czuję tą moc. Czuję tą moc, jeżeli udaje mi się wygrać mecz na serwie, gdzie gra 43 do nawet 50 typa, jestem pierwszy, wracam do swoich tradycji, wracam do swoich korzeni, także możemy się spotkać na serwerach, piszcie na Steam, piszcie na Skype'ie, na wszystko co tam można. Cały czas odblokowuję tych znajomych na Steamie, bo mi non-topper prosicie, ale naprawdę to jest cholernie ciężko, że ja mam tylko 300 znajomych, a wszyscy są prawie dostępni. I prosicie mnie, abym dodał do Steam, to jest naprawdę niewykonalne. 300 znajomych to jest naprawdę, jak dla mnie to jest za mało, nikt się chyba nie spodziewał, że ktoś może mieć więcej, jednak może mieć więcej. Także mam prośbę do was, dołączajcie do grupy Gromowisko, tam możemy się spotkać i możecie pisać do mnie i dołączyć do, podczas gry wyświetlam się wtedy jako admin, bo jestem adminem tej grupy. Możecie spokojnie dołączyć, także nie ma problemu, jeżeli chcecie dołączyć. Także, aha, i jeszcze jedną taką miałem kwestię, może czekajcie chwilę. <coughs> Ale nagram ten komentarz, żebym się kurwa posrał, to go nagram. Słuchajcie, jeszcze taką jedną kwestię, bo dużo osób ostatnio pisze sobie, jak ty zdobyłeś widzów, tak?
Także nie wiem, czy ja już wcześniej mówiłem, ale widzów raczej wy sami chcecie oglądać moje filmiki. Ja nie za bardzo do tego ingeruję, nagrywam tylko komentarz, pokazuję skilla i to, co miałem jeszcze raz powtórzę, bo pewnie po tym filmiku znowu będą komentarze, także powtarzam, ja nie decyduję o ilości widzów, wy decydujecie, czy chcecie mnie oglądać, moją facjatę, mój ryj, czy mojego skilla, moje pitolenie. Także to temat uważam za zakończony, Steam ze znajomościami uważam za zakończony, nowy layout na kanale jest, mam prośbę, gdyby ktoś był w stanie dla Gromusia zrobić takie mocarne intro, piszcie na PW, piszcie na Steamie, ja na pewno się jako to odwdzięczę, nie jestem gołosłowny. Postaram się, dodam do polecanych, zrobię komentarz, także to. W tle słyszycie na pewno muzyczkę High Hop, czyli nasz polski high hop mam tutaj. Chciałem pomóc wypromować się kolesiom z Wrocławia, robią naprawdę przekozacki, naprawdę mocarny hip-hop. Zaczynają dopiero, ale wierzę, że z nich będą ludzie, obadajcie ich kanał, naprawdę podoba mi się ich muzyczka, jeżeli ktoś lubi hip-hop, wejdźcie na ich kanał. Kolesie są z Wrocławia, macie link w deskrypcji, polecam ich, Gromiasty poleca, też powinna być w przyszłości ich łapka na kanale. Moja facjata z moją łapką na ich płucie, na ich kanale. Macie atest, Gromiasty poleca ich, naprawdę robią przechuj kozacką muzykę. Mam jeszcze, mówię, trzy inne meczyki, naprawdę polecam, 50 graczy, jak wbije się na serwa, nie trzeba nikomu żadnego Battlefielda. Na tej w kodzie czwórce może się w zupełności sprawdzić, to nie jest MW2, gdzie gra, czy mw3, gdzie gra 12 osób, to jest 50 typa. Do tego mój kochany, mocarny kałach. Jest moc, jak ja kocham, naprawdę kocham grać w tą gierkę. Jak ci wejdzie przez drzwi czterech typa, a ty się położysz i tylko kałachem tak ciśniesz, aż ty tylko te piąteczki tak śmigają jak w tym, jak w kasynie. Kiedy ostatnio grałem w Koda czwórkę? O, już dawno, dawno, dawno. A wiecie, kiedy zacząłem grać w Koda czwórkę? Kiedy obejrzałem sobie filmik Marcina, czyli naszego Yoshiego na kanale, jak wraca do innych części Koda, do Battlefielda. Także postanowiłem ja tak samo coś zagromić. Pozdrawiam Yoshiego, pozdrawiam Loczka, Miśka. Miśka w szczególności pozdrawiam, bo do tego komentatora. Właśnie, zawód jeszcze komentator, powiemy sobie chwilę. Oglądałem ostatnio filmik Roya. Znaczy, pozdrowiłem Miśka? Pozdrowiłem, tak? Mówicie, że pozdrowiłem, pozdrowiłem. Oglądałem sobie ostatnio filmik Roya na temat tego, czy ludzie, którzy publikują swoją facjatę, robią vlogi, komentarze te i tym podobne, czy się sprzedajemy na YouTubie. Ja może się odezwę, odpowiem na ten temat. Wydaje mi się, że jednak tak, jednak się sprzedajemy na YouTubie, bo gdyby nam na tym nie zależało, to publikowalibyśmy tylko komentarz, a jednak chcemy być dostrzeżeni przez innych ludzi, podlegać opinii i ludzi i jakoś zaistnieć chcemy wśród innych, bo zauważcie, dzisiaj są takie czasy niestety, że większość ludzi zamyka się w mieszkaniach. Tyle tylko co szkoła, dom, lekcje, jakaś dyskoteka w piątek. Większość ludzi dzisiaj siedzi przed internetem i ogląda na YouTube i wydaje się, że w najbliższych kilkudziesięciu latach Kontakty, takie jak w mieście, że idziesz z kumplami na browara, jeszcze są, ale w najbliższej przyszłości, tak 10-15 lat, większość to jednak będzie się na internecie spotykać i YouTube, wydaje mi się, że cały czas rośnie w siłę i to będzie ta forma przekazu. Tutaj mamy właśnie już początki, zobaczcie. Kiedyś kilka lat temu ktoś powiedział o vlogach jakiś, ktoś w Polsce słyszał o vlogach, czy jakichś komentarzach, czy nagranych meczach z koda, żeby ktoś komuś puszczał. Kiedyś takiego czegoś nie było, dzisiaj jesteśmy świadkami, to cały czas ewoluuje. Także na chwilę obecną, póki jeszcze to nie ma YouTube formatu takiego społecznościowego, ogólnego, że nie mówiłem w wiadomościach o tym, tak jakby to było normalne. No na razie to wiecie, jak to jest, przymykają oko. Wydaje mi się, że jednak się sprzedajemy i a wy to kupujecie oglądając to, łapkując i komentując, prawda? Także to była moja taka odpowiedź komentatorska, komentator zawód. Ciekawe naprawdę, czy to ewoluuje w Polsce do jakiegoś tam stopnia. Ja pamiętam, jak kiedyś zaczynaliśmy, to był nas może kilku komentatorów na jednej łapce by wymienił. Nie wiem, czy kogoś Carlo, Yoshi, Gromek, Loczek, z komentatorów Mira, Private Pie. Popatrzcie coś, a dzisiaj ile już nowych komentatorów, cały czas ktoś dołącza, także cały czas to ewoluuje. Za kilka lat, kiedy zostanie ten może filmik, kiedy ktoś go obejrzy, też będzie się śmiał, bo to już nabierze rangi ogólnospołeczne i takie zawód jak komentatorstwo czy vlogerstwo przejdzie do jakiegoś użytku nie użytku społecznego, tylko do normy i będziemy świadkami czegoś takiego raczej normalnego, tak jak kiedyś telewizja, prawda? Telewizja, satelita, jaki kanał Plus, jakie transmisje, jak jakieś na kartę. A dzisiaj to jest norma, praktycznie każdy ma w domu, tak samo wydaje się, że YouTube za ileś tam x lat nabierze formy społecznej i to wszystko jakoś inaczej będzie wyglądać i nikt mi nie powie później w komentarzu, że Sebo wyglądasz dziwnie idąc z kamerką po parku i nagrywając komentarz, gadając do kamerki, gdzie za granicą w Stanach Zjednoczonych czy Wielkiej Brytanii praktycznie jest to normą vlogerstwo, czy blogerstwo, czy komentatorstwo. Także to tyle, co miałem do powiedzenia. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Tutaj widzicie, pierwszy jakoś jestem. Jak to się stało, że ja mogę być pierwszy? No ale to staty nieważne. Do takim meczu staty się liczą. Najważniejsze, że na plusie, także mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Będziemy się widzieć w kolejnym filmiku. Też będzie kodzik czwórka. Także trzymajcie się, ludziska. Mocarze moi kochani. Jest moc!